Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Witam Państwa w niedzielnym programie poświęconym savoir vivre. Dzisiaj będę mówił o alkoholu na prośbę pani Aleksandry. Napisała do mnie następującego maila. Szanowny Panie, byłabym wielce zobowiązana, gdyby mógł Pan w swoim cyklu zarysować różnicę między koneserem piwa a wysoko funkcjonującym alkoholikiem. O jakich ilościach alkoholu możemy mówić w przypadku kulturalnego picia? Jakie są cele spożywania alkoholu w obu przypadkach? Do jakiego stanu maksymalnie można się doprowadzić, by nie łamać zasad savoir vivre? Czy dotyczą one też samodzielnego raczenia się trunkami? Mam nadzieję, że uzna Pan ten temat za istotny i wart poruszenia, mimo że może trochę wykracza poza zadaną tematykę. Na pewno y, ma Pan autorytet i wiele osób może skorzystać na Pana wypowiedzi w tej kwestii. Pozdrawiam. No, dziękuję za ten autorytet. Y, tak, oczywiście, y, kiedy ktoś zostaje alkoholikiem, to zupełnie nie mój temat. Y, mogę dodać tylko od siebie, że y, poznałem w swoim życiu kilka osób, które wchodziły, no można powiedzieć, w alkoholizm poprzez piwo, prawda? I to jest e, chyba jakaś jedna z popularnych dróg dochodzenia do alkoholizmu, no bo piwo można pić cały dzień bez zwracania uwagi innych na to, że ktoś ma jakiś problem, ten pijący, prawda? Bo wódkę czy wino w dużych ilościach, znaczy alkoholicy głównie jednak piją mocniejsze trunki, ale wódkę czy wino jak się pije za często, no to, to zwraca uwagę, trzeba się z tym ukrywać. Prawda? No i alkohol jest takim, piwo jest takim zdradzieckim alkoholem, ponieważ wydaje się, że no nie, to nie jest e, alkohol, w zasadzie to taki napój orzeźwiający, prawda, to ma mało procent i yy, no i później są takie skutki, jakie są. No i teraz tak, zauważmy jedną rzecz i tutaj wracam do tego tematu po raz enty. Wcześniej poruszałem go na swoim blogu na temat savoir vivre. Piwo nie należy do świata savoir vivre. To znaczy należy do lokalnych światów savoir vivre, do części Niemiec, bo część Niemiec jest krajem winnym, a część Niemiec jest krajem piwnym. Holandia jest krajem piwnym, prawda, <laughs> dlatego, że tam była zatruta woda i, i trzeba było gdzieś pozyskiwać zdrowe, w jakiś sposób pozyskiwać zdrowe napoje i, i wymyślono, że piwo jest takim zdrowym napojem, że nie ma w sobie trucizn takie jak woda, bakterii i tak dalej.
I yy, oczywiście zwolennicy piwa przekonują mnie, że piwo też ma dziesiątki gatunków, yy, że są wybitne piwa. Znaczy to prawda, tylko że jednak większość ludzi pije piwo, które tylko z nazwy jest piwem. Natomiast jeżeli powiedziałem, że ono nie należy do świata savoir vivre, no to jak i kiedy je pić? No i odpowiedź, pijamy je poza wszelkimi wydarzeniami z zakresu savoir vivre. Jeżeli mamy towarzystwo pijące piwo, to możemy robić specjalne przyjątka, tak to bym nazwał, dla piwoszy. Natomiast yy, tak, no piwa na stół nie stawiamy, piwa do obiadu nie pijemy. Zresztą piwo, no to jest taki napój, który powinno się pić sam, ewentualnie z jakąś drobną zakąseczką. To w tym w Niemczech kiedyś byłem jeden z pierwszych razów w Berlinie Zachodnim u Polaków. Polak zaprowadził mnie, żona już poszła spać, a myśmy sobie o pierwszej w nocy poszli do lokalu. No i w tym lokalu zamówiliśmy sobie po lampce wina i usiedliśmy przy bufecie i przyszły cztery Niemki, dwie starsze, dwie młode, usiadły przy stole i zamówiły sobie holenderską ruletkę. To były olbrzymie kufle różnych piw, od takich bardzo niskoprocentowych, to jest ciekawostka, uwaga na marginesie, jak papież Jan Paweł drugi gościł w Warszawie i był zakaz podawania napoi alkoholowych do bodajże jeden i osiem dziesiątych zawartości alkoholu, to wszędzie pojawiło się piwo słowackie, bo ono miało jeden i siedem. Natomiast polskie piwa mają często, zaczynają od trzech, a, a dochodzą, nie wiem, do, do, do siedmiu. No ale w każdym razie one zamówiły tą holenderską ruletkę, w której, jak mi Polak powiedział, są piwa od tam dwóch procent do siedmiu. No i nim myśmy wysączyli ten kieliszek wina, to, a do tego były na środku orzeszki. One zakręcały tą ruletką, te piwa się kręciły. One wypiły to, no a tam ich było cztery, a tych kufli było z dziesięć na tej ruletce, dwanaście pewnie. I bardzo szybko tą ruletkę skończyły, wszystkie poszły do toalety, wróciły z toalety, zamówiły drugą ruletkę i jak myśmy skończyli sączyć ten kieliszek wina, to one skończyły drugą ruletkę i znowu poszły do toalety i już się zaczęły obijać o, o ścianę. No więc to yy, myślę, że to jest jakaś ilustracja. Yy, I yy, Ile można wypić, bo pani pyta, po, zobaczymy tak, żeby powtórzyć dokładnie. Jakie są, y, y, o jakich ilościach alkoholu możemy mówić w przypadku kulturalnego spożycia? Jakie są cele spożywania alkoholu y, w obu przypadkach? Jaka, no można tu dodać to pytanie, różnica między koneserem no, piwa a wysoko funkcjonującym alkoholikiem. Tutaj to trudno stwierdzić, bo koneser piwa potrafi wypić olbrzymie ilości piwa na jednym posiedzeniu. To wszystko zależy, jak często to piwo pije, prawda? I czy codziennie, czy trzy razy dziennie. Nie, więc tak, jaki jest cel picia? E, znaczy piwo się pije, nie piwo, przepraszam, alkohole, znaczy tak, w świecie savoir vivre pi, pija się najwyższej jakości alkohole. I o nie wcale nie jest tak trudno i nie są tak drogie, bo tutaj nie mówię o jakichś wyjątkowych winach powyżej e, dziesięciu tysięcy za butelkę, jak niektóre roczniki czy odmiany Dom Perignon. Nie mówię o butelkach whisky, które kosztują dwa, trzy, cztery tysiące. Kiedyś rozmawiałem z właścicielem takiego sklepu z trunkami najwyższej jakości. No i tam była butelka whisky za szesnaście tysięcy i było bardzo dużo odmian whisky po tysiąc sześćset złotych, dwa tysiące, dwa sześćset. I zapytałem się, jak to schodzi. I on powiedział, że tej butelki najdroższej to jeszcze nikt nie kupił, a te po tysiąc sześćset, dwa sześćset to ludzie dosyć dużo kupują, ale z wywiadu jego wynika, że głównie na, na prezenty. No i tak, trunki sączymy dla radości podniebienia. Dla koneser win nie zwraca uwagi na alkohol, tylko zwraca uwagę na pewne smaki, zapachy będące w tym winie. Natomiast no, są wina bezalkoholowe, sam próbowałem dobre wina bezalkoholowe i jednak smak prawdziwy, ten pełny, zanika. Alkohol jest taką konstrukcją, na, taką konstrukcją jak konstrukcja wieżowca, ta podstawowa, że są piętra, nie ma ścian zewnętrznych, nie ma ścian wewnętrznych, prawda, tylko są piętra. No to alkohol daje winu taką strukturę, a te piętra później są wypełniane smakami i zapachami. Inaczej się nie da. No i, i pije się dla przyjemności, dla smaku, pije się W trakcie posiłków i między posiłkami. I tutaj te smaki się zmieniają, zmieniają się smaki win i zmieniają się smaki potraw. Pojawia się pewne bogactwo. I w związku z tym wszystkie trunki można pić samotnie, prawda? To znaczy usiąść sobie, nie wiem, to usiąść sobie, włączyć, usiąść sobie w ogrodzie, włączyć w domu muzykę i wypić kieliszek brandy, koniaku czy szklaneczkę niedużą whisky. Kiedyś było tak i w podręcznikach savoir vivre to jest zapisane, że do kawy zawsze podaje się mężczyznom koniak, kobietom likiery, prawda? Likiery to taki typ trunków, który w Polsce już w zasadzie zaginął. Znane są wyłącznie jako e, dodatki do koktajli i e, no, ajerkoniak to ludzie kupują. No i, i, i można powiedzieć, że likiery, to nawet o nich trudno powiedzieć, że to są alkohole, prawda? To, to jest taki, takie coś, co ma wyjątkowy smak, ma wyjątkowy zapach, daje pewną radość zmysłową i nie tylko zmysłową, prawda? Bo kiedy zajrzymy w publikacje obszerne, często książki na temat szampana, no to mówi się, że szampana odbieramy zmysłowo do godziny gdzieś osiemnastej, intelektualnie po osiemnastej. Najlepiej smakuje bezpośrednio po obudzeniu się, kiedy nie wyjdziemy jeszcze z łóżka i wcale niekoniecznie z truskawkami, prawda? Stare powiedzenie, już nie pamiętam jak ono brzmi, ale w każdym razie jest taki wierszyk, że białe wina dajemy do tego, czerwone wina dajemy do tego, a szampan jest zawsze dobry i przed, i w trakcie, i po, prawda? I w podręcznikach savoir vivre tak piszą, że można szampana podać na początku przyjęcia, można na końcu przyjęcia, można w trakcie, pomiędzy potrawami, wznieść toast na przykład, czy słodkie szampany do deserów. Szampany, no oczywiście chodzi o wina musujące, prawda, bo wino musujące z szampanii to, to szampan, no, ale tak się utarło, że mówimy o szampanie. Także każdy trunek możemy pić sami, natomiast jaka jest ilość sensowna? Znaczy ja opowiem taką anegdotę, którą pewnie już opowiadałem. Ksiądz Jochemczyk pewnego późnego wieczoru, jak go odwiedziliśmy całą rodziną, zawiózł nas do takiej miejscowości wypoczynkowej dla Włochów nad morzem Diano di Marino. No, ona jest stosunkowo niedaleko od jego miejsca zamieszkania. No i tam zjedliśmy sobie kolację, znaczy tak naprawdę to obiad, prawda, właśnie koło pierwszej w nocy. Tłumy były dzikie, to była sobota, znaczy tłumy były w restauracji, tłumy były na zewnątrz. No i później wyszliśmy w miasto. I miasto było pełne ludzi, wszystkie sklepy były otwarte, restauracje otwarte, stoiska z alkoholem wyszły na chodniki, na każdym rogu grała inna orkiestra, byli tam też specjalni nauczyciele tańca, którzy uczyli tych tańców, które się tańczy do tej orkiestry. I wszyscy pili, równo pili. No, szło się ulicą i co dwadzieścia metrów było stoisko z alkoholem wystawione z restauracji, ze sklepu i, i, i każdy alkohol, wino, mocniejsze alkohole można było się napić. I, i to mnie zdumiało, że no to już tam już była druga w nocy w pewnym momencie i nie widziałem pijanego człowieka. Nie widziałem człowieka, który by się zataczał, czy, żeby się, czy albo się chwiał. Także alkohol oprócz tego yy, smaku, który daje, yy, i, i alkohol jest czymś, co rodzi życie towarzyskie, prawda? To yy, ja pamiętam nasze zdziwienie, kiedy byliśmy na południu Słowacji, w małym, biednym miasteczku, którego turysty, turyści nie odwiedzali i tam wszystkie, i tam było masę restauracji, wszystkie były otwarte do północy i wszystkie były pełne do północy, bo to już są Białe Karpaty, kraina win i tam ludzie przy tym winie się bratali. Więc życie towarzyskie to jest drugi element, ale jest trzeci. Alkohol jako alkohol, niezależnie od tego, czy to jest wina, czy to są mocne trunki, daje pewne efekty, <laughs> prawda? I nie mówię o efektach typu pijany czy podpity, tylko coś takiego, co się nazywa rausz. Rausz to jest taka, rodzi się taka radość życia, taka otwartość na innych, taki luz, ale luz w sensie dobrym, a nie złym. I w świecie savoir vivre zdarza się, że ludzie bywają na rauszu, natomiast nie wynika z tego żaden negatywny skutek taki, że język się plącze, Zaczyna się mówić coś, czego by się na trzeźwo nie powiedziało, obija się o ściany, robi się różne dziwne, dziwne rzeczy. Tego przy rauszu nie ma. Rausz jakby jest czymś, co otwiera na zabawę, tak to można powiedzieć. I podejrzewam, bo dowodów na to nie mam, że tej nocy w Diano di Marina wielu było na rauszu, ale mówię, nie było nawet podpitych. I teraz ciekawostką jest to, że rausz najłatwiej osiągnąć poprzez wina musujące i one mają to do siebie, że szybko uderzają do głowy i szybko to mija, prawda? No i teraz, jeżeli ktoś przekracza granicę smakową i przechodzi w sferę rauszu, to musi być zawodowcem, prawda? To znaczy ci, którzy stale pijają trunki, potrafią je pić, prawda? Wiedzą, w którym momencie należy skończyć, bo to już nie będzie dla smaku, tylko będą dodatkowe efekty negatywne. I ci, którzy to wiedzą, potrafią wprowadzać się w stan rauszu krótkiego, dłuższego. I to taka uwaga na marginesie, znaczy zobaczmy, jest coś takiego jak kultura picia, jest coś takiego jak kultura wina, kultura trunków, bo te trunki mocniejsze pija się z reguły w małych ilościach i, i, i smakowo, nie dla smaku, nie stosuje się ich tak jak wina, że wino pije się w większych ilościach. Nie chodzi tylko o to, że one mają dużo tych procentów, ale chodzi o to, że no, są niebezpieczne, tak jak bardzo niebezpieczne są tak zwane short drinki, to podręczniki o tym y, ostrzegają i ja widziałem skutki, prawda, że to szczególnie dotyka kobiet, prawda, które nie pijały albo nie pijały koktajli, mają mniejszą masę, prawda, i short drink smakuje jak orężatka, a później jest nieszczęście. Widziałem takie przypadki na, na różnych międzynarodowych przyjęciach, prawda, <laughs> że kobieta wychodziła jak trzeźwa z ekskluzywnego lokalu, przechodziła przez drzwi otwierające się, drzwi się zamknęły, ona skręcała w prawo i w tym momencie <laughs> się przewracała. Prawda? Po short drinku, prawda? Nie było to zamierzone, nie była to kobieta, która pija dużo, tylko no nie, nie była profesjonalna, nie, nie była obyta. No i Kojarzę sobie taki przypadek, jak mieszkałem na Grochowie, bo tam rodzice dostali mieszkanie. Wtedy chodziłem do podstawówki, do całej podstawówki, to e, tam na Grochowie, na Targówku, na Pradze w ogóle, no, spożycie alkoholu było bardzo duże i bardzo duże było wśród młodzieży i dzieci. A pamiętam w szóstej klasie szkoły podstawowej wychowawczyni przyszła i powiedziała, dzisiaj koleżanki K już nie będzie, bo K, bo miała nazwisko na K, nie, nie chcę wymieniać tego nazwiska. Bo spotkałem, widziałem ją w parku, jak piła z chłopakami wino, prawda? To, i tam się pojawił taki specjalista od wina i on namówił miejscowe władze samorządowe do tego, żeby sfinansowali jego działania i zakładał w różnych częściach Pragi, Targówka, Grochowa kluby miłośników wina dla trudnej młodzieży. Trudnej to znaczy takich, co to potrafili się upić, chuliganić. I on ich tam uczył, opowiadał im o winie, nalewał różne wina do kieliszków, smakowali te wina, mówił im o świecie wina. I, i z tego co wiem, to była tylko inicjatywa jedna tego człowieka lokalna, ale ona przyniosła olbrzymie rezultaty pozytywne. Mówiło się do tym, dużo o tym, dużo mówili nauczyciele. I to jest dobra droga, prawda? Bo no, w krajach winnych, gdzie kultura wina jest, kultura alkoholu jest wysoka, takich zjawisk jak nadużycie alkoholu nie ma. Znaczy, nie wiem, jaki jest procent alkoholików, no ale alkoholik to nie jest ktoś, kto pojawia się dlatego, bo wszędzie jest alkohol, prawda? Bo na przykład na Słowacji, wtedy kiedy bywaliśmy na Słowacji na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, alkoholem mocne małpki tak zwane były wszędzie, w każdym kiosku z gazetami, na basenach kąpielowych, w schroniskach górskich i tam też nigdy nie widziałem pijanego i sądzę, że ilość alkoholików na Słowacji, przynajmniej wtedy, była dużo niższa niż na przykład w Polsce. Także warto kształcić swoje dzieci, nie mówię o pięciolatkach, nie mówię o dwunastolatkach, mówię o osiemnastolatkach i wyżej. Kształcić dzieci w kulturze alkoholu, a nie stosować metodę zero alkoholu, prawda? Bo to prowadzi do takiego skutku, że później dzieciak gdzieś się znajdzie w jakimś środowisku, na jakimś prywatce, na jakimś sylwestrze i zacznie pić i będzie pił w taki sposób szaleńczy, prawda? No bo bez kultury alkoholowej, bo to nie jest tak, że ktoś powie, mam ogólną kulturę wysoką, więc mam też kulturę alkoholu. Nie. To trzeba wejść w świat wielkich, wspaniałych alkoholi, win, koniaków, grab, brandy, whisky, metaksy, ginu i tak dalej, i tak dalej. Zdobyć pewną obszerną wiedzę na temat tych trunków, przejść przez szkołę smaku tych trunków i z kulturą alkoholu jest tak jak z kulturą muzyczną, prawda, że trzeba coś wiedzieć o muzyce, trzeba się osłuchać. To nie jest tak, że po prostu kulturalny człowiek będzie koneserem muzyki poważnej, prawda? To jest jakby oddzielna, oddzielna dziedzina. No i świat alkoholi jest integralnym światem savoir vivre. Ten świat savoir vivre bez alkoholu nie, nie funkcjonuje. Traktuje ten alkohol jako coś, to znaczy tak jak, nie wiem, surówki, ciasta, zupy i, i tak dalej, jako element, element tego świata, który jest na pograniczu świata zmysłowego i świata intelektualnego. Tyle, to tylko zasygnalizowanie pewnych problemów. Dziękuję bardzo.